No, nie zgadzamy się na to, żeby bez przerwy dokładać jakieś nowe obiekty, które kosztują krocie i które obciążają budżet miasta, no bo to jest takie składanie grosz do grosza i całkiem pokaźna kwota nam się już nazbiera.
A jakie są tego powody? No bo wiadomo było, że jeśli obiekt powstanie, no to będzie kosztowało jego utrzymanie.
No tak zawsze jest, jeżeli cokolwiek powstaje, no to jego utrzymanie kosztuje i teraz trzeba mieć dobry pomysł, żeby to wykorzystać, na przykład komercyjnie, a tutaj to nie ma takiej możliwości, chociażby ze względu na to, że trzeba jakiś czas karencji musi upłynąć, żeby publiczne środki, które wzięliśmy na rozbudowę tego obiektu, czy na budowę, na remont, żeby po prostu się, jakby powiedzieć, uwolniły, tak żeby obiekt mógł zarabiać, tak prawdziwie zarabiać. A z drugiej strony, no to utrzymanie każdego obiektu kosztuje. No i to jest niestety taka prawda. A w miejscu takim, no, Zatoka Neptuna, gdyby tutaj tętniło życie, prawdopodobnie to całkiem inaczej by wyglądało.
No tak, ale prezydent mówi i podkreśla, że to jest dofinansowanie unijne, że przez jakiś czas tutaj działalności komercyjnej prowadzić nie można. Więc to taki okres kadencji, kiedy przez te 4-5 lat na tym zarabiać po prostu nie będziemy.
Tak, ale przypuszczam, że później też nie będziemy zarabiać, dlatego że 1 200 000, żeby zarobić 1 200 000 na takim obiekcie, to trzeba naprawdę się postarać. Tak naprawdę tutaj nie ma, to nie jest galeria handlowa, gdzie można obłożyć, to nie jest miejsce, gdzie można nabudować restauracji. I żeby to tętniło życiem, to tak naprawdę musiałaby ta Zatoka Neptuna być no, taką atrakcją turystyczną, żeby ludzie chcieli tu przyjeżdżać, żeby chcieli posiedzieć, no i żeby inwestorzy zechcieli tutaj te pieniądze zainwestować, żeby one później się zwracały.
A pana zdaniem to miejsce nie tętni życiem? To jak wlicza miasto 160 wydarzeń w ciągu roku, posilę się tutaj statystyką, 7 tysięcy osób to miejsce odwiedziło. To mało, dużo?
Gdybyśmy na przykład te imprezy przenieśli do MOK-u, do teatru, to taka sama liczba ludzi by przyszła. To myślę, że w niewielkim stopniu przyciągnęło samo, nie wiem, no sama Odra tych ludzi.
Bo jesteśmy po fakcie. Neptun stoi, jest wyremontowany. To trzeba było go remontować, czy nie trzeba było? No przecież radni miejscy wyrazili zgodę na to, żeby ta inwestycja doszła do skutku.
No tak, generalnie radni miejscy wyrazili zgodę na to, żeby ta inwestycja doszła do skutku i prędzej czy później być może i tak by trzeba było go wyremontować. Na pewno coś by trzeba było z tym Neptunem zrobić, ponieważ no, przez kilkadziesiąt lat nikt nie miał pomysłu na to. Natomiast no, trzeba zawsze mieć z tyłu głowy to, że no, taki obiekt niestety kosztuje. Jeżeli się nie ma pomysłu i nie ma jakiegoś sposobu na wykorzystanie takie bardziej komercyjne, no to trudno jest oczekiwać, że później będzie się zwracał.